Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie odpakowujemy niespodziankę od sklepu jeździeckiego Azdar. Tak naprawdę nie spodziewałam się, że przyjdzie do mnie ta paczka. Jest to paczuszka na święta, także otwieramy. Ja pozwoliłam już sobie troszeczkę wcześniej zajrzeć do środka, no ale nie otwierałam zbytnio, także zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy, słuchajcie, o matko, skarpetki. Skarpetki z motywem świątecznym. Mega, mega fajnie to wygląda. One są chyba dwie różne, tak mi się wydaje. Wezmę sobie nożyczki, bo tutaj... Cyk. Mamy tak, dwie różne, słuchajcie. Na tej skarpetce są choinki i święty Mikołaj. A na tej, słuchajcie, są prezenty, także jutro przetestuję sobie w stajni, pojadę. No śmiesznie one wyglądają. Mega, mega fajne, świąteczne skarpetki, także bardzo dziękuję. Dalej, zobaczmy, co mamy dalej. Mamy tutaj czekoladki, słuchajcie. Czekoladki dla mnie, pralinki właściwie, z białej czekolady nadziewane kremem. O smaku karmelowym, orzechowym, mlecznym i kakaowym. Mega, mega super. Fajny prezencik, będę się zajadać i przez święta tyć. <laughs> Dobrze. Dalej, dalej, słuchajcie, mamy tutaj też o mega fajną rzecz, która bardzo mi się przyda, bo to jest taka chustka, którą możemy stosować jako szaliczek albo ewentualnie na uszy. Ja mam właśnie problem z uszami, często mnie przewiewa i bolą mnie uszy. Także pod kask będzie to mega, mega fajne i zobaczcie, one mają tutaj logo sklepu jeździeckiego Azdar, także mega, mega fajnie. Bardzo dziękuję, na pewno się przyda i będę korzystać. Dobrze, dalej mamy, słuchajcie, mamy coś też dla Pokerskiego i jest to lizawka. I jest to lizawka z czosnkiem. On ostatnio trochę zaczął mi kaszleć, także myślę, że dla niego to będzie bardzo fajne rozwiązanie. I bardzo dziękujemy, bo jeszcze tego smaku nie próbował. Ok, i kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest taka paczuszka. Nie mam pojęcia, co w niej może tutaj być. Ona jest prześlicznie zapakowana, zobaczcie. I sobie ją otworzymy. Chyba pierniczkami mi zapachniało, tak mi się wydaje. Okej, aha. Chyba będę musiała przeciąć tą wstążeczkę, bo chyba nie dam rady jej tutaj odwiązać ładnie, żeby wszystko ładnie było.
O, chyba dam radę. Okej, dobra, udało mi się, słuchajcie, udało mi się. I otwieramy. Zobaczmy. A, to są, słuchajcie, smakołyki. Tak, i pachną pierniczkami. To są pierniczkowe smakołyki dla Pokerskiego. Bardzo dziękujemy, on na pewno się ucieszy i będzie z chęcią jadł. Także mamy smaczki dla Pokerskiego. I tutaj, słuchajcie, ostatnia rzecz to jest kalendarz. Kalendarz na nowy rok. Na pewno nam się przyda. Powieszę sobie tutaj w domku z logiem sklepu jeździeckiego Azdar. Także bardzo dziękuję. Mega miło ze strony Azdara, że zrobili dla mnie taką niespodziankę świąteczną. Bardzo, bardzo dziękuję. Dobrze, kochani, jeżeli wy byście chcieli coś zakupić w sklepie jeździeckim Azdar, na przykład taką lizawkę, to z hasłem MizerkaEquine macie 10% zniżki. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję sklepowi jeździeckiemu Azdar. Życzę również wesołych świąt od siebie i również od Julki. No i co, zapraszam Was na zakupy. Wy pewnie zobaczycie już ten film po świętach, ale to nic, ale to nic. Także życzę Wam jeszcze raz wszystkim wesołych świąt i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!